I po wyborach mleko rozlane, pewne rzekomo zwycięstwo przebimbane, kolejna kukła PiS prezydentem R P. Nie tylko my, Polacy, ale i świat zobaczył, kim jesteśmy naprawdę, jaki jest u nas odsetek prymitywów, ciemnoty, szmalców i szuj, kim jest połowa naszego społeczeństwa. Bo to właśnie jasno ukazują wyniki wyborów. I tak postrzegać trzeba zwycięstwo człowieka z kłamstwa. Z kłamstwa ab ovo, dosłownie od chwili nominowania tego, za przeproszeniem, obywatelskiego kandydata i histerycznych przekazów dnia z Nowogrodzkiej do całego gangu PiS, by konsekwentnie oszukiwać naród, że to kandydat niby nie PiS, lecz obywatelski. Aż po ostatnie kanty tego Picmena, gdy zapultał się rząd bezczelnie w sprawie kawalerki. Czy Nawrocki dostał kilka procent głosów, jak podobni mu kandydaci z kapelusza? Te różne rajskie ptaki, papierowe tygrysy i mitomani startujący w innych krajach? Nie, skąd? On dostał u nas nie pięć, a ponad pięćdziesiąt procent głosów. Gość, któremu w normalnym kraju nie uwierzyłby w ani jedno słowo nikt normalny, a w każdym razie nikt, kto ma jakiekolwiek pojęcie o ludziach. Ale Nawrocki to nie wszystko. Nie zapominajmy, że dwóch innych kolaborantów PiS o swojsko brzmiących nazwiskach i faszystowskich poglądach dostało w pierwszej turze ponad dwadzieścia procent głosów, czyli głosował na nich co piąty Polak. Milutko, jak na kraj będący jedną z głównych ofiar nazistów, nieprawdaż? Nawrocki sam się nie wybrał i nie przegrałby z Trzaskowskim nawet, gdyby tydzień przed drugą turą rozjechał na pasach babcię. Tacy po prostu jesteśmy, my, Polacy, nie żadni oni czy inni. Z Sikorskim Picmen może by przegrał, ale nie z Trzaskowskim z takim sztabem. Albo odpukać Hołownią, to by byłby dopiero pogrom. Przeciwko kandydatom typu Nawrocki wystawia się kontrę, adekwatną odpowiedź, także in puncto imponderabilia. K O powinna była nominować kandydata wysokiego, wysportowanego naprawdę, świeżego politycznie, z odpowiednim błyskiem, zaskokiem, flair, no i talentem do szybkich, ciętych ripost. Choć z Nawrockim nawet wolno artykułujący się Przemek Saleta wygrałby w cuglach. Za samo to, co zrobił dla córki, dostałby multum głosów ekstra. Nie mówiąc już o sprawdzam kolegę w ringu, na siłowni, o znajomości życia, świata, plus płynny angielski, inteligencja ogólna, szczerość, wiarygodność, naturalność, brak zachlapanych papierów, lepkich łap, ciągotek do zabawy na koszt podatników, no i wreszcie niebywała wiedza o boksie.
Trump byłby w szoku, sam zna się nieźle i bardzo ceni ludzi znających temat. Przemek dogadałby się z nim dużo lepiej, nie tylko z uwagi na nieporównywalną z Nawrockim znajomość angielskiego, ale i z racji mniejszej różnicy wieku. Trump świetnie zna się na ludziach i Pitzmana prześwietli szybciutko, już podczas pierwszego ich spotkania. A co znaczy, gdy Trump kogoś osobiście nie lubi? Widzimy na przykładzie Zełenskiego. No ale okej, w porównaniu do Dudy to i tak niebo a ziemia. Wygrał w końcu młody, wysoki, coś tam potrafi, w gaciach wstydu nie ma, gęba w porządku, mało słowiańska, nordycka raczej, internacjonalna w każdym razie. Imię i nazwisko bardzo dobre, końcówka ski i co ważne, bez liter ze znakami diakrytycznymi, wszędzie wymówią, może nawet zapamiętają. No i lepszy już ten jego głupawy uśmieszek niż wiecznie debilne miny narcyza Dudy, któremu nie starczyło dziesięć lat, aby nauczyć się angielskiego. Klamka zapadła, stało się. Wybory wygrał Nawrocki. I nie pomogą tu już żadne protesty ani skargi. Fałszerstwa i oszustwa były i owszem, ale chyba na zbyt małą skalę, aby powtarzać wybory. Odkąd na polskiej scenie politycznej pojawił się PiS, kanty są i będą tak długo, jak długo trwać będzie pisia gangrena. Taka ich natura. Nie ma niczego, żadnej dosłownie sfery życia, której by nie zakłamali bądź nie zmanipulowali. To ich znak rozpoznawczy, stempel, etyczne D N A. Ich wyborcom też zresztą nikt nie wmówi, że białe jest białe, a czarne czarne. W dwa tysiące dwudziestym fałszerstwa kaczystów były jeszcze większe niż teraz. Mimo to Duda pozostał w pałacu. Takie to już z nas, za przeproszeniem, obywatelskie społeczeństwo. Mocne jedynie w gębie i nigdy nie tam, gdzie trzeba. W gębie też już w sumie słabe, zwłaszcza nasza strona barykady. Widzę kompromitująca kampania Trzaskowskiego. jedenaście lat nieustannego łomotu w mediach, czy comiesięczne sranie warszawiakom na łeb pod schodami nienawiści. O przyczynach klęski, minimalnej porażki, czy jak wolą inni, braku zwycięstwa Trzaska, debatować można w nieskończoność. A to zbyt w prawo, a to zbyt w lewo, a to za bardzo kojarzony z Tuskiem, a to Tusk za mało go wspierał, a to nie odwiedzał tych miejscowości co trzeba, a to zawalił debaty, a to przemęczony, pomarszczony, niewyspany, a to zbyt sztuczny, przewidywalny, grzeczny, a to zbyt defensywny, nudny, nijaki, mdły.
Tymczasem zapominamy o najważniejszym. Te ponad dziesięć milionów Polaków, którzy pięć lat temu głosowali na Dudę, nigdzie nie wyjechało, nie zniknęło. Na Dudę bis, gdy było już wiadomo, kim ta kanalia jest i co wyprawiała w pierwszej kadencji. Ci ludzie cały czas żyją, są wśród nas. A ilościową lukę po tych, co w międzyczasie zmarli, skompensował Mentzen, Braun, Stanowski i reszta kolaborantów PiS. To właśnie oni zapewnili Nawrockiemu zwycięstwo. Polacy im tego nie zapomną i w swoim czasie przypomną. Wystarczyłaby elementarna ludzka uczciwość jednego tylko z tych kolaborantów, aby wynik wyborów był odwrotny i sanacja Polski ruszyła z kopyta. Nawet gdyby tylko sam Braun nie sprzedał się tak haniebnie kaczystom, już wygrałby Trzaskowski. A przecież ten zakochany w sobie rudobrody narcyz Zgrywus dał Nawrockiemu i tak dużo mniej głosów niż pozostali kolaboranci PiS. Gdyby cała ta trójka nie pokazała w maju, po miesiącach okłamywania własnych wyborców swojej prawdziwej twarzy, kim naprawdę są, lecz zachowali się tak, jak obiecali wcześniej, Nawrocki przegrałby różnicą paru milionów głosów. Ale Trzaskowski mógł spokojnie wygrać nawet i bez ich łaski. Swój los do końca miał w swoich rękach. Miał dwie super możliwości, idealne okazje. Minimum milion dodatkowych głosów zyskałby, zapraszając do współpracy Przemka Saletę lub Darka Michalczewskiego, tak jak radziliśmy mu już zimą. Obaj ci panowie mają wiadome, bardzo konkretne poglądy polityczne i potrafią mówić tak, że wyszczekane pisie szuje wiałyby ze studiów jeden po drugim, a samego Nawrockiego sprawdziliby w, w mig. Gość przepadłby u młodych na zawsze. Wystarczyło tylko widowiskowo zdemaskować i ośmieszyć tego picboksera siłacza w ringu i ze sztangą, a na koniec pogrążyć jeszcze testem z pralką. Mit fightera atlety prysłby niczym mydlana bańka i kilkaset tysięcy młodych zagłosowało nie na oszusta, lecz przeciwko niemu. Plus oczywiście sporo dorosłych. Trzaskowski mógł wygrać i bez pomocy obu mistrzów świata. Okazję miał wymarzoną. Wystarczyło nie zawalić tematu Ukraina. Co z tego, że nie dał się na starcie wykiwać Nawrockiemu z osiemset plus dla naciągaczy zza Buga, co przysporzyło mu natychmiast sporo zwolenników, skoro potem poddał temat bez walki. O zwycięstwie Nawrockiego zadecydowała właśnie jego postawa wobec U A. Trzaskowski mógł uratować zwycięstwo jeszcze nawet po feralnej wizycie Tuska w Kijowie.
Szok notabene, do dziś nie potrafimy pojąć why. Wystarczyło przecież nagle zachorować lub podać inny powód, aby tam nie jechać. Bo ta wizyta była nie tylko strzałem w stopę K O, ale i dechą do trumny Trzaskowskiego, który zamiast wykorzystać sytuację, natychmiast odciąć się, zareagować, walnąć piąchą w stół i powiedzieć dość bezczelności Banderlandu, koniec dojenia i upokarzania Polaków. Cichutko podwinął ogon. A mógł na tym wygrać wszystko. Wystarczyło zorganizować specjalną konferencję prasową i obiecać narodowi, że jako prezydent nigdy nie pohańbi Polski jak Duda, ten ukraiński pachoł, lokaj i chłopiec na posyłki Zełenskiego, że nie pozwoli okradać i rozbrajać Polski, jak to zrobił PiS z Dudą. Jasno pokazać wyborcom, że i w tej kwestii mogą na niego liczyć. Była to idealna okazja, by zapunktować podwójnie, by wyborcy zobaczyli, że nie we wszystkim zgadza się z premierem i niezależnie od rządu nie pozwoli ojczyzny tak poniewierać i hańbić, jak to czynił Duda, rezydent PiS na urzędzie prezydenta R P. Zdrajca reprezentujący interesy nie Polski, a Ukrainy. Na miejscu Trzaska obiecalibyśmy też wymazanie kolejnych bandy z Dudy, orderów Orła Białego dla Zełenskiego i Macierewicza. Każda z omówionych wyżej opcji dałaby Trzaskowskiemu wygraną przynajmniej milionem głosów, jeśli wykorzystałby obie kilkoma milionami. I to bez pomocy ani łaski kolaborantów PiS. No cóż, stało się, too late. Oba tematy zawalone. Co mieliśmy zamiast tego? Kawalerkę od zboka, fatalnie rozegrany wątek sutenerski, no i kolejny propagandowy samobój, hecę z ustawkami, która Nawrockiemu głosy nie odebrała, lecz dała tysiące dodatkowych. <laughs> Brawo sztab! Po niezapomnianym Bielanie z Dudą jako James Bond, sztab Trzaskowskiego był największym dnem, jaki widzieliśmy od czasu ekipy Mazowieckiego. A propos Bielana, panie Bodnar, dlaczego ten spasiony na Polsce złodziej jeszcze nie siedzi? To nieprawda, że wybory Nawrockiemu wygrał Siemoniak z Bodnarem, bo o wyniku zadecydował właśnie brak rozliczeń zbrodni PiS i S P. Frekwencja była wysoka, a ci, którzy w dwa tysiące dwudziestym trzecim uratowali Polskę niemal w komplecie, choć część zapewne z niechęcią, oddali głos właśnie na kandydata K O. dziesięć milionów wyborców Dudy, czytaj parafian K K, zagłosowałoby przeciwko Trzaskowskiemu nawet, gdyby PiS wystawił pospolitego złodzieja, który okradł skarb państwa, nas wszystkich, byle tylko był sterowalny, łatwy do szantażowania.
I był fizycznym przeciwieństwem geja z Nowogrodzkiej, męskiej karykatury. Czy taki złodziej też wygrałby te wybory? Tak, niestety zapewne też, bo dla elektoratu kato-bolszewi oszust czy złodziej to nie żaden defekt, żadna ujma, a przeciwnie, zaleta. Nasz chłopak sprytny, zaradny, cwany jest, taki sam jak my. No i dobrodziej kazali. Od dawna przecież wiadomo, jakim jesteśmy narodem. W wielu regionach nic nie zmieniło się od pokoleń. Dalej Konopielka, dalej Kargulo Pawlakowszczyzna. Aby na złość, aby na przekór. Inni są głupi i źli, tylko my są mądre i dobre. Uczciwy, przyzwoity, wykształcony człowiek nie ma tam żadnych szans. Jacy wyborcy? Taki ich wybraniec. Prawda stara jak świat. Nawrocki wygrał minimalnie. Pierwsza tura przegrana, druga łeb w łeb, niemal fifty fifty. Wygrana o włos. Tymczasem część kato-bolszewi, szmalc Braunów, Menców i reszty kak prawactwa oszalała. Wozi się i puszy, jakby ich kandydat dostał z dwadzieścia milionów głosów. Ba, jakby miał mandat od całego narodu, a nie ledwie połowy. W tych wyborach wystarczyło zdobyć ledwie czterysta tysięcy głosów więcej, albo po prostu odebrać na Nawrockiemu niecałe dwieście. A to było tym razem proste jak nigdy dotąd. W poprzednich, oszukanych przez PiS wyborach prezydenckich Trzaskowski miał dużo trudniej. Duda miał za sobą full kasy i cały aparat państwowy. Przypomnijmy sobie, co się działo, co wyprawiały publiczne media. Co jeszcze możemy zrobić, by panu pomóc? Jak jeszcze możemy panu pomóc? Czy już zapomnieliśmy, co robiła opłacana z naszych podatków Holecka, aby utrzymać tłuste koryto? Albo co wykrzykiwał spocony ze strachu i stresu od nieustannego kłamania oszalały wrzeszczący Duda? Te wybory do wygrania były dużo łatwiejsze, a jednak udało nam się je przegrać. Brawo Paprocka! Zawalono dwie kluczowe, oczywiste nawet i dla niezbyt lotnego obserwatora, nie wspominając już o analitykach czy strategach, sprawy. Sprawy, o których mówimy tu od miesięcy. Primo, temat U A, secundo, spektakularne zdemaskowanie oszusta, zdemaskowanie w oczach młodych, tych, którzy dali Nawrockiemu zwycięstwo. Gdyby sztabem pana Rafała kierowała nie miernota, lecz ktoś, kto ma pojęcie o społecznym odbiorze, gdyby do współpracy zaproszony został Przemek lub Darek, Nawrocki byłby zdemaskowany i popalony dokładnie w tych tematach, które tak zaimponowały młodym. Cała Polska dowiedziałaby się, jaki to z niego fighter, jaki siłacz, no i jak to naprawdę było z ową ustawką. Wszystko szczegółowo podaliśmy w poprzednich odcinkach.
Niewielki fragment w komentarzu na dole. Cała PiS legenda Nawrockiego runęłaby niczym domek z, z kart. W oczach młodych gość popalony byłby na amen, stałby się pośmiewiskiem, memem, a i spora część kiboli nie wybaczyłaby mu tych frajerskich lanserek i kłamstw. Cóż, i ta szansa zmarnowana. Słabiutki sztab Nawrockiego wykiwał sztab jeszcze słabszy. Wstyd i żenada, bo łatwiejszych do wygrania wyborów prezydenckich może długo nie być. Stało się, pozamiatane. Wybory wygrał gość, dla którego Lech Kaczyński był, uwaga, najlepszym prezydentem Polski, a Donald Tusk najgorszym premierem. To nie fejk ani żart. On to powiedział naprawdę. Już te dwa tylko zdania mówią o Nawrockim wszystko. Lech Kaczyński, najgorszy prezydent w dziejach Polski. Tu uwaga, Dudę uznajemy jedynie za rezydenta PiS. Niewyobrażalny polityczny kretyn, bufon, intrygant, intrygant i pieniacz, fan banderowców, przyjaciel i wspólnik Juszczenki, drugi najcenniejszy użyteczny idiota Putina, zaraz po Saakaszwili, sprawca smoleńskiej katastrofy, zabójca dziewięćdziesięciu pięciu osób, w tym własnej żony, oszołom nierozumiejący znaczenia ani swoich własnych czynów, ani słów. Porównywalna jedynie z Dudą miernota, wstyd i hańba dla Polski. Współtwórca partii, która zdemolowała i rozkradła kraj. Najlepszym według Nawrockiego prezydentem Polski. A Donald Tusk, który uratował Polskę przed światową tragedią lat dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dziesiątego i w dwa tysiące dwudziestym trzecim ocalił ojczyznę przed samozagładą, najgorszym rzekomo premierem. No to fajnego mamy prezydenta. Brawo my. A inne grube numery herbu Nawrocki dopiero przed nami. Media już zacierają ręce, bo to one obok pisich bandytów są głównym wygranym tych wyborów. Obecne władze uczulamy na jeszcze jedno. Nastąpią bezpardonowe ataki na historię Polski. Haniebne ataki, przy których misja Roszkowskiego to bagatela. Jeśli rząd nie zareaguje na poziomie państwowym, a my, społeczeństwo, na poziomie obywatelskim, ulicy, pomniki, tablice i tak dalej smoleńskich zbrodniarzy, czyli obu Kaczyńskich, zamiast wyburzone co do ostatniego, będą jeszcze stawiane. Zaś dzieci uczone takich rzeczy, że w grobie przewróci się nawet i idol Nawrockie-, Nawrockiego Piłsudski, który nasz naród notabene trafnie zdiagnozował już dawno, w najczarniejszych snach pewnie nie śniąc, że Polskę zaatakuje w przyszłości od środka taka zaraza jak PiS.
Co ciekawe, ale jakże znamienne, Nawrocki przegrał z Kretesem tam, gdzie najlepiej go znają. To nie pomyłka. Wyniki w Gdańsku, zwłaszcza w jego macierzystych komisjach, mówią wszystko. Tam wiedzą dobrze, czym ta prezydentura pachnie i co zacznie się dziać, gdy tylko rozgości się w pałacu. No ale może nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Wygrać to nie zawsze sztuka, ale zawsze wielką sztuką jest przekuć porażkę w sukces. Zwłaszcza w sytuacji, gdy nikłą porażkę da się rozegrać lepiej niż nikłe zwycięstwo. A tak właśnie może stać się dla Polski tym razem. Na koniec wreszcie dobra wiadomość. Coś naprawdę pozytywnego i jednocześnie ważnego. Mamy oficjalne statystyki wyborcze. Jasno i wyraźnie widzimy linię podziału. Na kogo głosowali mądrzy, wykształceni, na kogo ciemnota i prymitywy, na kogo miasta, Unia, Europa, na kogo wieś, scyzoryki i goralenvolk, na kogo przedsiębiorcy i ciężko tyrający Polaku, Polacy, a na kogo pasożyty, naciągacze i darmozjady. Wiemy dokładnie, ilu ich jest, kim są i gdzie mieszkają. Dzięki nowym technologiom i możliwościom pierwszy raz w dziejach świata pojawia się niepowtarzalna szansa dla nas, normalnych, myślących, na bezkrwawe odłączenie się od ciemnoty, od brunatnej zarazy, od teospiskowców, religijnych świrów i wszelkiej maści innych populistycznych szajbusów. Na trwałe odłączenie, izolację, zminimalizowanie kontaktu, uniemożliwienie im jakichkolwiek dolegliwych ingerencji czy w ogóle wpływu na nasze życie. Bo to nieprawda, że sekciarzom PiS, komuś, kto dwa razy głosował na Dudę i teraz na Picmena, wystarczy edukacja, odtrucie, odczadzenie, że wystarczy im tylko otworzyć oczy, na spokojnie wytłumaczyć, kto jest kim, pokazać palcem zło, co się dzieje i dlaczego, kto za tym stoi i jaki ma w tym cel. Niczego to kompletnie nie zmieni. To bezsens, jedynie strata czasu i nerwów. Bo pamiętajmy, że dla każdego głupka to wszyscy inni są głupkami, on nie. Podobnie z szujami i złodziejami. I dlatego teraz, gdy wiemy dokładnie who is who, kto zagłosował za wyprowadzeniem naszego kraju z Unii, możemy stworzyć podwaliny Polski normalnej i dla normalnych, krótko mówiąc, Polski naszych marzeń. Czy to prawnie, organizacyjnie i technicznie możliwe? Owszem, i to łatwiej niż się większości wydaje. Musi tylko jeszcze dwa lata utrzymać się ten rząd. Szczegóły operacji The Way of Poland i Polish Miracle już niebawem.